Do naszego testu pługów, który odbył się w drugiej połowie października ubiegłego roku, stanęło 8 firm. Sprawdziliśmy, jak pługi radzą sobie podczas orki poplonu gorczycy oraz pola, z którego zebrano kukurydzę na ziarno. Wszystkie pługi pracowały w takich samych warunkach. Wykonywaliśmy orkę pod ziemniaki na głębokość 30 cm. Szerokość robocza na korpus wyregulowana była na 45 cm, a prędkość orki wynosiła 8 km na godzinę. Pług Agromasz miał listwy ścinające i kołkowe zabezpieczenie korpusów, co przekłada się na niewielką masę. Jako jedyny wyposażony był w koło transportowo-robocze. Sprzęt Gregoire Besson wyposażony był w przedpłużki, co zapewnia dobre krycie poplonu. Pole po orce było wyrównane. To najcięższy pług w teście. Jego masa wynosiła 1880 kg. Multimaster 123 miał największy rozstaw korpusów 102 cm. Przedpłużki zapewniały dobre krycie poplonu. Konstrukcja masywna, masa pługa wynosiła 1860 kg. Maschio to kolejny pług z listwami ścinającymi. Wyróżnia się zwartą budową, korpusy rozmieszczone są co 95 cm. Konstrukcja ramy 3+1. Overum to trzeci pług w naszym porównaniu z listwą ścinającą. Konstrukcja wyróżnia się masywną ramą 150 x 150 mm, a grubość ścianki wynosi 8 mm. Pług Pottinger wyposażony był w przedpłużki i koło podporowe w środku ramy. Regulacja szerokości orki pługa ma 5 punktów, co umożliwia pracę z szerokością od 35 do 50 cm na korpus. Pług Rabe miał zwartą konstrukcję. Wyposażony był w przedpłużki i wyróżniał się najlepszym kryciem poplonu gorczycy. Pole po orce pługiem Rabe było najrówniejsze w teście. Pług z Grudziądza wyposażony był także w przedpłużki. Wyróżniało go resorowe zabezpieczenie korpusów i najdłuższa odkładnica wśród wszystkich pługów. Rama miała konstrukcję 3+1.
Do dyspozycji mieliśmy dwa ciągniki Case IH Puma CVX 145 z przekładnią bezstopniową. Ułatwiło nam to sprawne przeprowadzenie porównania. Zanim przystąpiliśmy do oceny jakości orki na polu testowym, sprawdziliśmy możliwości pługów w różnych warunkach. Wszystkie pługi bezpośrednio przed wjazdem na pole testowe z poplonem gorczycy regulowane były przez serwisantów fabrycznych. Podczas testu oceniano zachowanie ustawionej głębokości i szerokości orki, zbrylenie gleby na powierzchni skib, przykrycie przyorywanego poplonu, szerokość dna bruzdy i nierówność na powierzchni zaoranego pola. Pomiary jakości orki dokonywane były wyłącznie w środkowych przejazdach, to znaczy ciągnik musiał poruszać się w bruździe wyoranej przez testowany pług. Wyniki testu pługów prezentujemy w numerze drugim 2015 Top Agrar Polska, a ocenę indywidualną wszystkich pługów w numerze trzecim 2015.